Spływ Zabójca proszony na scenę oraz Domas również proszony na scenę. Okej, wasz wspólny temat to Dzień Kropki. Stary, nie odleć tylko.
Ej.
Dajesz!
Ej, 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 ej.
Wow!
Gościu, gościu, gościu. Ej, idź w pizdu, jedynka i kurwa zera po przecinku. Ej, sobie sprawdzaj, lecę z buchem. Twój ojciec ma kropkę za uchem. Sobie sprawdzaj, w Ciechocinku twoja stara klientów przyjmuje po przecinku. Sobie sprawdzaj, jest tu w burdelu, ale klientów jest tam wielu. Sobie sprawdzaj, kurwa ziomku, dzisiaj ty kurwo masz dzień sądu. Sobie sprawdzaj, Matka Boska, twoja matka Anna Maria Wesołowska.
Pięć!
Sobie sprawdzaj, gadka taka, ale kurwa stara ciągle cię napierdala.
Koniec!
Fajnie, że W B W.
Przejście!
Okej, dobra. <clears throat> Okej. Raz, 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 raz. Jaki spływ zabójca, posłuchaj mnie synu. Spływa to ci moja sperma po twoim ryju. I to jest proste, dalej napieprzam. I to jest tutaj gadka na wersach. Dobra, patrz jak zniszczę tutaj tego ziomka. Domas go rozpierdala. No i kropka, dokładnie tak. I polecę tu ziomuś. Dzisiaj to jest kurwa dzień w pierdolu. To proste tak, jadę tutaj dobrze szmato. Ty po tej scenie to kurwa robisz maraton? Ja pierdolę, ja tu składam nadal, on zapierdala, ja ciebie nadal składam.
Pięć!
Proste więc, dobra, nadal składam, Domas cię rozjebał, wypierdalaj!
Koniec! Koniec! Yachu Crusher proszeni na scenę. Meksykańska fala to jest wasz wspólny temat. Dajcie im trochę energii, Białystok, nie śpimy! Dajesz Avens!
Yo, yo, yo. Dajcie łapy. Ej, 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 ej. Yo, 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 yo! Meksykańska fala, ja powiem ziomal! W przypadku jego dziewczyny to fala tłuszczowa! Niszczę cwela, ona jest grubą kurwą i to nie do podważenia! Co za cipy! Twojego ojca to nie przepuścili na granicy! On jest chujem, za mną nawet Donald Trump by stanął murem! Ty głupia szmato, wchodzę, co ty kurwa na to? Jaki kurwa Meksyk, rzucam bragę.
Pięć!
On jest pedałem, wywiesza tylko żółtą flagę kolorową, powiem
Przejście!
Yo, yo.
głowo, kiedy wpadam, lecę hardkorowo. Ty jesteś crusher, jesteś głupiutki, ty byś crushem nie był kurwa nawet dla prostytutki.
Przejście!
Dobra, dobra, Białystok łapy, kurwa. Yo, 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 yo. To Białystok, ty jebany żulu, zaraz cię wypierdolę z tego klubu jak pululu i to jest tak. Tak to gramy, jesteś oficjalnie rozjebany. Ej, Białystok, zróbcie mi jakiś hałas. Ja to Jagiellonia, on to Legia Warszawa i to jest tak. Tak to zagramy, jesteś oficjalnie rozjebany, twoja panna jest ślepa. I nie mam litości, bo z tobą kurwo już nie widzi przyszłości.
Pięć!
Tak gramy, jesteś oficjalnie rozjebany, twoja panna cię zdradziła ze mną, jadę z felu.
Koniec!
I jakoś tym kurwa nie widziała problemu.
Dzięki panowie. Pelton da Silva oraz Ernesto proszeni na scenę. Wysoki Karakan to jest wasz wspólny temat.
No kurwa, kurwa, dobrze.
Pozdro dla Filipa. Jedziemy!
Łapy, łapy, ej! Wchodzę sobie rapy, mordo dla kumaty. Kiedy wchodzi młody Pelton, pokazane co jest grane. Wysoki karakan ma już pograne. Wysoki karakan, skumaj to dziwko. Ja jestem wysoko, a ty kurwo nisko. Zlizuj podłogę, ja daję ten spód. Możesz zlizywać, taki chuj! Ej, mordo, wchodzę na spontany, mordo sobie tutaj machasz, mordo masz te okulary, masz te okulary, ja cię tu nie widzę, pewnie AliExpress, mordo po kwicie, mordo po kwicie, wchodzę tu brat, mordo ja wchodzę, mam cię na raz, mordo tutaj wchodzę, kiedy daję sobie przejście, teraz ci oddaję, mordo, moją kolejkę.
Pięć! Przejście!
Ej, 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 dobra, kurwa, hałas! Ej, ej, ej! Z ciebie taka pizda, wysoki karakan, kurwa, deptam cię na strzała, jebana ściero, kurwa, jak karalucha, niskiego! Ej, kurwa, jesteś wysoki, a wzrostu to, kurwa, jesteś mojego. Kurwa, gościu, mam wyjebane, kurwa, Real Madryt, wypierdalaj za bramę, ej, ej, gdzie Filipek, kurwa mać, przyprowadził tą cipę? Ej, dobra, kurwa, co tu robi twoja morda?
Pięć!
Ej, nie wiem już co gadam, pozdrawiam W B W, kurwa, Białystok Jana!
Koniec! Na scenę proszeni są Ignac oraz Drewniulo. Dywersyfikacja portfela to jest wasz wspólny temat. Dywersyfikacja portfela. AVENS, dawaj jakiś bicik! Dajcie łapki w górę!
Elo, elo, Białystok!
Bow, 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 bow!
Elo, elo, Białystok, zmieście się z tą dziwką, nie stać go na to, nie zarobisz na wszystko. Patrzcie, na kogo trafiłem, go nie ma. Trafiłem z wąsiku na jebanego Hitlera. Ej, dobra, te okulary pasują, nie stać się na tą bitwę, weź wypierdalaj stąd sumo, nie sumo, ty jesteś chudy. Chłopak, nie stać ciebie kurwa na szlugi ani na nic. Jesteś taki kurwa tani, wiesz o co chodzi, nie tańczę z dziwkami, nie tańczę z kurwami, nie tańczę. Właśnie ta kurwa Białystok kończę tą walkę, pierwsze wejście z moim freestylem.
Pięć!
Jesteś tani, w portfelu masz bałangę.
Przejście!
Yo, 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 łapy Białystok, lecimy z tym, yo, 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 wow, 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 wow. A twoja panna to nowoczesna suka, co hajs za lody przyjmuje w kryptowalutach. Yo, i teraz sprawdzaj, kurwa morda, dzisiaj taniej, bo spadł kurs bitcoina. Yo, i teraz kurwa zamknij cipę, trochę tutaj się wyjebałem z bitem. Yo, i teraz mordo, Hitler sztos, no to lecimy, pięć piw na mój koszt. Yo, tak się tutaj napierdala, ty to jesteś kurwa zwykła faja. Yo, daj mi kurwa spokój, ty kończysz wejście, skończ z mieszkaniem w Białymstoku.
Pięć! Koniec! Dzięki panowie. Okej, Wero, Bartek proszeni na scenę. Dobra, dawaj temat. Zakazany owoc. Jedziemy? Kolejność znacie? A więc daj ten beat, no.
Yo, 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 yo.
Łapy Białystok, wow, wow, wow.
Wchodzi Wero na bity, mam tę moc. To jest kurwa zakazany owoc. Wchodzi Wero na te bity, jestem kurwa znakomity. Ja swoją panną miałem zakazaną noc. Yo, napierdalam tutaj, strzelam. Napierdalam kurwa na tych sejferach. Trzymaj tego dzika ziomku. Wypierdalaj do domu, niepotrzebny jesteś tu nikomu. Wow! Jestem tu najlepszy, pizdo, mogę ciebie tu rozpieprzyć. No i co jest kurwa ćwoku? Tak to robimy kurwa, u nas w Białymstoku, wow!
Pięć.
Lecę na bicie, potem skończysz kurwa na szkolnej.
Sześć.
Na szkolnej nie skończysz, jestem tutaj z Odry.
Sześć.
Ty skończysz na szkolnej, skończysz w Choroszczy!
Tak, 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 tak. Pa, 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 pa. Słucham tego wejścia, masakra. Owoc żywota twego to nie jest punchline, ja pierdolę. Ja jestem Bartosz, a przez ciebie Adam wpierdolił jabłko. Ja pierdolę, Barta zwycięża, a w kiblu cię widziałem, jak zajadałeś węża, kurwa. To jest niezły freestyle. Czekaj, zaraz ja będę miał na liścia. Ej, kurwa, myślisz, że jesteś lepszy ode mnie? Czekaj, X D D.
Pięć.
Wypierdalaj, ziomek, najadłeś się, kurwa!
Koniec!
W Białymstoku, w Białymstoku cisnę ciebie cwela, wypierdalaj marno podróbeczko G M L-a, kurwo! Chuj mnie obchodzi, kiedy masz urodziny, G M L, całą noc dzisiaj się bawimy!
Koniec! Tak jest! Johnny Joey, proszeni na scenę. No to wasz wspólny temat to niedziela handlowa. Białystok daje łapy w górę, a AVENS daje bicik! Nie śpimy! Po, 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 po!
O, o, zajebiście jesteś durniem, niedziela handlowa, chętnie sprzedam tą kurwę. Ej, lecę, jesteś kurwa koty, sprzedam ciebie za zero dziewięć dziewięć złotych, kurwa mać. Lecę sobie zajebiście z rapem, się nie spodziewałem, że będę walczył z piratem, ej kurwa, słyszałem, że jesteś kotem, a jak piratem, jak Hitler zrobię tobie Barbarossę, sobie banglam kocie, wypierdalaj, ej, wy... Możesz wyjść stąd w okularach, okularach, lecę sobie zajebiście na rymach.
Pięć!
Założyłbym okulary, swojego skillu nie widać, twojego skillu nie widać.
Nie wiem, kurwa, nie ty.
Sześć!
Twojego skillu nie widać, jestem ślepy.
Tak i zajebiście, tobie trwałą to robił niedzielny fryzjer, ty. Co chcesz, ziomal, masz fryzurę jak makaron z Wifona, o. Lecę, jesteś cwelem, jutro jest niedziela, no to ciebie zaleję, o. Ja w to tutaj nie wierzę, tą typiarę będę robił po imprezie, o. Lecę sobie na pętli, jutro niedziela, trzeba dzień święty święcić, o. No i lecę pomału, no siema ziomalu, klękaj do paschału.
Pięć! O! Koniec!
Lecę ziomy i wiadomo, ją i freestyle'owi poświęcony. No i dobrze tu dzisiaj rapuję.
O!
Wiecie, kto najlepszymi wersami handluje.
Tak jest! Na scenę proszeni są Syn Młynarza oraz Maru. O!
Jeszcze będzie czas.
Spokojnie. Czekamy na coś szalonego. Wasz wspólny temat to?
Raz, raz.
Wakacje kredytowe. Kolejność taka, jak wyczytałem. AVENS, daj im jakiś szalony beat. A wy dajcie łapy. Jał, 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 ja.
A, ja zaczynam, tak?
Tak jest.
Wakacje kredytowe, jadę na roraty. Jaki to kraj? Jadę tutaj bez dziecięcej pornografii. Widzę, że nie jesteście najgorsi z geografii. Ej, dobra, wpadam tutaj jak Robert Lewandowski. Ty wyglądasz jak Białoruś po roku w Rosji. Yo, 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 ej, mówili, mamy dość syna młynarza w ankiecie.
Pięć.
Co innego krzyczała twoja matka w toalecie.
Sześć.
Yo, raz, raz. Yo, yo, yo. Syn Młynarza, mówisz wakacje kredytowe, na Kiribati wypierdalam, tobie w mordę. Jedę kurwa sobie na wakacje, Kiribati, biorę twoją matkę. Jedziemy razem na wakacje, kredyt zaufania biorę w tłum. Młynarz odpierdala, dlatego właśnie kurwa nie mam szans znów. Młynarz poleciał, dlatego kurwa ciężka jest skeca. To nie ma sensu, ja pierdolę, kurwa zgubiłem pół wersu.
Pięć.
Młynarz na fali, dlatego wszyscy się wyjebali.
Koniec. Miałeś, stary, bardzo ciężką przeprawę, kurwa. Choćbyś się starał, wiesz.
Przejebane. Syn młynarza! Syn młynarza! Syn młynarza!
Sam rozumiesz. <laughs> Na scenę proszeni są Mopsik Pablo i G M L. Kolorowe kredki to jest wasz wspólny temat.
Ej, yo.
Kolorowe kredki. AVENS, daj jakiś bicik.
Kto zaczyna?
No tak jak wyczytałem. A ty jesteś F R. To zaczynasz. Tak jest. Dajesz, AVENS.
Ło, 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 u, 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 u.
Kolorowe kredki i kurwa jadłe kurwy, ty na pewno dziwko nie jesteś czerwono-żółty, yo! I tak tu wlecę i kurwa slow. Tu Jagiellonia, ziomek, wypierdalaj stąd, taka tu z ciebie kominiara. Wypierdalaj taki kurwa drillowiec, zapierdalać tu na dolarach. Taka skala, wypierdalam naraz, a ty myślisz, że to jest kurwa jakiś ambaras. Fajne okulary, kurwa Lenony. Szkoda, że jesteś niedorozwinięty i nieupośledzony.
Pięć.
Głupia kurwo, tak tu wlecę i kurwa lecę jak moonwalk.
Przejście.
Lecę, kurwa.
Yo, łapy, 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 yo! Yo! To jest jakaś amatorka, ziomek, na bitwę wpadł Leon, zawodowiec. Yo, teraz sprawdź te pancze, zobacz mordo tutaj jak ja sobie walczę. O, o, a ty nie wiesz o co chodzi, to jest moje stilo, jakieś kredki bambino, o, o, zobacz, tak cię obrażę, o, taki freestyle, co ty kurwo zmalowałeś, o, ja, zobacz dalej, o, o, wyjebane, o. Yo, ja daję słowo, pomaluję dzisiaj Białystok na żółto-czerwono.
Pięć. Koniec. Na scenę proszeni są Mopsik, Pablo.
Słychać mnie, publika?
O! Niewygodna prawda to jest wasz wspólny temat.
Yo.
Jedziemy Białystok, łapki w górę.
Yo.
Avens, daj ten beat.
Yo, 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 yo.
Wow, wow.
Powiem follow-up do Filipka, wchodzę z tą ździrą. Co jest kurwa? Już raz przecież walczyłem z dziewczyną. Więc lecę sobie, sprawdzaj. Ruchałem twoją panienkę, niewygodna prawda. Gościu, cisnę, sprawdź mnie. Ty wyglądasz, jakbyś grał cwela, kurwa, w rytnej prawdzie. To jest grane, zobacz ewidentnie, bo masz kurwa przejebane. Ty jesteś taką dziwką, zamknij pizdę, napisałeś do mamy kocham cię, odpisała iks de.
Pięć!
Jebana cioto, wchodzę na bit i wygrywam real talk spoko. Pies, który jeździ koleją, czyste cweli.
Przejście!
Pies, który jeździ z kurwami po kolei.
Przejście!
Ej, ej! Łapy, łapy, łapy! Ej! Teraz polecimy, niewygodna prawda! Dzisiaj będę jebieł ciebie i twojego brata! Mordo! Freestyle to jest dla mnie tylko real talk! Rucham cię w dupę bez opamiętania! Weź już stąd, kurwa, wypierdalaj! Ej! Kurwo! Śmierć wrogom ojczyzny! Śmierć, kurwa, wszystkim dzieciom Ukrainy! Ej! Kurwa, wszyscy tutaj! Białystok, mam do was bardzo prostą sprawę!
Pięć!
Wszyscy razem jebać Legię Warszawę!
Dzięki, dzięki panowie! Kurwa! Jaki świr w ogóle, nie?
<laughs> Niby wygląda jak Jon Bon Jovi, a tu twardy skurwysyn, ty. A na scenie chyba nie muszę przedstawiać G M L i Luber!
Raz, raz! Białystok, jesteście tutaj!
<laughs> Murarz, tynkarz, akrobata! Ach. Okej, ktoś ma dzisiaj dzień.
Białystok!
Panowie, wasz wspólny temat to murarz, tynkarz, akrobata. Zaczyna G M L.
Siemano Białystok, zróbcie kurwa hałas!
Dajesz AVENS. A wy łapy w górę!
Okej, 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 okej! Wiecie, kto rzuca freestyle hardcore w rapach? Moje miasto, murarz ty... I to moja aprobata, no i wiadomo, że ja to splatam! On jest z Suwałk, ja z Białego w rapach i wyjebane, mówimy wam kurwa papa! No i to może być tacos albo papas, no i wiadomo, że ja to splatam! No i wiadomo, że to jest wers fajny! Ja napierdalam sobie punchline! No i wiadomo, że to jest hardcore!
Pięć!
Zróbcie hałas! Moje miasto! Dam patrz srogo i idę kurwa po pas jak POGO!
Sześć! Mikrofon! Kurwa, mać mikrofon! O, <laughs> nie, masz drugi, masz drugi tutaj leży.
Raz, dwa, trzy.
Andrzej, oddawaj mikrofon!
Białystok, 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 łapki w górę. Pał, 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 pał. Pał, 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 pał. Coś o Białymstoku mi pierdoli ta suka. Jest bardziej tęczowy niż mural Zenka Martyniuka. Patrz, kurwa mać, kiedy wpada Luber, mordą mnie sprawdź. Murale w Białymstoku, tak to najsłabie stresa. Wysłałem pocztówkę do babci i jego starej nudesa. Teraz, teraz, patrz, kurwa mać, rozpierdala melanż. Ty masz urodziny, tak powiem na patencie, ale twoja laska to mi dała dupy w prezencie. Bo, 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 kiedy wchodzę, patrz, Luber wpada, no i zawsze rzuca punch.
Pięć!
Tak muszę to nawinąć, kurwa do woli.
Koniec!
Miał przynieść cukierki, ale sam wszystkie wpierdolił.
Okej! To była przedostatnia para.
Biały! Biały! Biały!
Strzałka, stary. Fajnie cię widzieć. Miły, młody B S T K, to jest ostatnia para dzisiejszych preelimek. Wasz wspólny temat to kurczak, ryż i kreatyna. Co ten zestaw z was zrobi, chyba dobrze wiecie. Białystok, łapki w górę po raz ostatni na preelimkach.
Yo, yo, ej.
Dajesz, AVENS.
Ej, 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 ej.
Wow, ła, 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 ła.
Stary, jestem w szosie, twoja matka pracuje na roksie, a jedyne co chcę zrobić, to wyzywać Filipka w boksie. Ej, jadę Stary, i kurwa po co ci te stary Balenciagi? Ej, jo dokładnie, kurczak, ryż i kreatyna zrobią ze mnie nie z ciebie skurwysyna. Ej, stary, co ty taki chudy? Ja wy wyglądasz jakbyś kurwa był za długi. Ej, zamknij, schowaj ten brzuch, jadę, jadę złowisz. Stary, ty nie jesteś jak Joey. Ej, yo, dokładnie, nie bądź taki cwany, bo je będziesz szybko poskładany.
Pięć,
Yo, jadę męczu, mam okulary, ale to ja lepiej wyglądam na zdjęciu.
sześć, Przejście! Wow, wow.
Miało mnie tu nie być, ale znalazłem chęci. Wpierdala się młody, no to jeden z dziesięcin. Ej, ziom, temat keratyna, zjadam tego skurwysyna. Ziomek, teraz pocisnę melanż. Z tego miejsca pozdrawiam G M L-a. Ej, ziomak, teraz polecę, ziomal. Zaśpiewajmy mu sto lat. Oj, ej, a ten ziomal wygląda jak od przedszkola do Opola.
Pięć!
Rozpierdala tutaj ziomal, więc wracaj już tutaj ziom do przedszkola.
Koniec!